Fota? Czy nie?
Nie, nie, bo gdzieś mi się na ułamek sekundy nawet go nie widziałem, ale słyszałem, że dmuchnął mi na ryj.
No to ktoś musi, bo ja takiego refleksu nie mam. Rzucam kamerę w pokoju. No, +1.
No ja mu mogę zrobić zdjęcie.
Zasmucający. Możemy pobiegać w sumie. Pobiegam tu, patrzcie.
No.
Dobra. O, tu jest krucyfiks jeszcze.
To jest panowie Yuri.
Yuri, mówisz?
To jest Yuri jakby co. Tak. Mamy wszystko. Mamy ghostwriting, mamy freezing.
Krucyfiks się nie zepsuł nawet. Bo huntingu.
Dobra, dajcie Spirit Boxa, jeszcze go powkurzam. Czy ja mam tego? Nie mam tego Spirit Boxa. Gdzie ja tego Spirit Boxa jebłem tu?
Nie było w ogóle huntingu ani razu, czyli jest w miarę bezpiecznie.
Co ja wziąłem? Dobra, mam. Can you give me a sign, Karen Johnson? Can you give me a sign? Can you show me yourself?
Pójdę do wana, trochę Sanity sprawdzę activity.
Show me yourself, Karen Johnson. Show us yourself. Show me yourself, Karen Johnson. Czekaj.
Pobiegam tu na shifcie.
Karen Johnson. Karen Johnson, show me yourself.
Activity skacze.
Give us a sign. Give me a sign.
Show me yourself.
Give me a sign.
Między 2 a 4 i 0.
Are you young? Are you old? Show me yourself. Karen Johnson, give us a sign. Give me a sign. Frajer nie gada w ogóle, ani się nie wkurza chyba.
No. I spokojny dosyć ziomek. Pewnie jeden z tych ciężkich do uchwycenia.
A, bo się jeszcze na ułamek sekundy pokazał, jak mówiliście.
Dobra, czyli Yuri mówisz, tak? Było tak, Spirit Box nie.
No Yuri, Yuri. No trzeba te obiektywy wszystkie zaliczyć.
Ghost Orby.
Bo tak frajersko jest uciekać.
Ghost Writing.
No jeszcze zostało Smudge Sticks na huntingu, ale to
Freezing Temperatures.
To weźcie Smudge Sticksy, ja mam Spirit Boxa i aparacik, postaram się mu zdjęcie zrobić.
na 3 na wysoką.
Dobra, dobra.
O, teraz są te gwiazdki na zdjęciach jeszcze. Są jakieś wolne smudge sticksy jeszcze?
No, psycha mi praktycznie jakoś nie spada, więc...
No, dwa kebaby.
Trzeba nie, musimy tam wszyscy iść, zgasić światło najlepiej i go powkurzać. No i doprowadzić do huntingu, wtedy jedynie można mu zdjęcie zrobić i Smudge Sticksa użyć. Możemy sobie do piwnicy uciec i tam się schować na spokojnie.
To chyba trzeba wyrzucić krucyfiksa stamtąd, żeby do huntingu doszło.
Wątpię, żeby nas dogonił. Tak. Wyjebie mi krucyfiks. Chodźcie, chodźcie. Przygotuję drogę do ucieczki.
Ja mogę zapalić smudge sticksa, jak nie mam zapalary w łapie? W sensie w ekwipunku.
Tutaj drzwi do piwni, no wszystko otwarte.
No, chyba się nie da.
Na wprost macie szafki, jest bardzo krótka droga, więc uciekamy.
Szafki też otwarte?
Tak, wszystko otwarte.
Dobra, to ja wywalam krucyfiksa stąd, z tego pomieszczenia.
Wywalę krucyfiksa, ja...
No to weź z tego do łapy, nie? Tam wiesz, znaczy na
Tutaj wyrzucam.
Świeczki mogą zostać w sumie, nie?
Świeczki chyba mogą zostać.
Tak.
O!
Dobra.
Nie, co to było? Zamrugał światłami chyba.
Mrugał, mrugał, tak.
Kto to stoi przed drzwiami?
Czyli co teraz zapaliłem? Czy... O, EMF. EMF.
Jest EMF? Dobra.
Nie wiem, czy to też nie będzie tak.
Jaki?
EMF 4 albo 3.
Nie.
Dobra, przygotujcie się może na ryj. Aparat, tak dalej, aparat ja mam.
Ja mam smutkę.
Dobra. Can you show me yourself? Karen Johnson, can you show me yourself? Can you give me a sign? Are you young, are you old? Can you show me yourself? Can you show us the sign? Show us the sign. Give me a sign. Give us a sign. Give me a sign. Karen Johnson. Are you there? Nothing detected. Karen Johnson, are you here? Give us a sign. Show us yourself. Give me a hunting, fucking idiot.
Chciałem, żeby tutaj.
Hate niggers. Kill all niggers. I just hate all niggers.
Oby to tylko nie był podróżnik.
Kill all niggers.
Kill all niggas.
Nie. Nie, na Spirit Boxa w ogóle nie reaguje, w ogóle. Nie, ani się nie wkurza, ani nic.
W ogóle taki niegadatliwy. Możemy pochodzić do domu po prostu, pobiegać po domu.
Idę sprawdzić activity, tak z ciekawości.
Z shiftem. Ja tak shiftuję po domu całym po prostu.
No, możemy korki znaleźć. Gdzie?
Najpierw fota, najpierw fota, potem pikuj.
On się w ogóle nie wkurza.
No, pierwszy. No.
On w ogóle się nie wkurza.
Shiftujecie teraz?
Musimy sanity sobie obniżyć, żeby się wkurzył. To jest jakiś bardzo spokojny.
A na Yuri jak łatwo obniżyć?
Światło chyba, nie? Zgasić po prostu i biegać po ciemku. To jest najprostszy sposób.
To się bez latarek, co?
Tu możecie stanąć, patrzcie, jak to jest ciemno jak w dupie. Bez latarki możecie. O, sorki. Dobra.
Ale gdzie?
Kur. No tu jestem.
Gdzie wy jesteście?
Obok Łukasza jestem chyba, no.
No, całkiem ciemno.
Żebym wiedział, gdzie wy jesteście.
Pierwsze piętro, schody.
Siemano.
Chodź, Szelson. Tu. Ale krucyfiks wyjeb. Dobra. Musimy sanity sobie obniżyć. Muszę w sumie lepiej na dole, żeby uciec tam do tej piwnicy, nie?
Ja muszę sobie. Nie da się opcji graficznych zmienić w trakcie gry, nie da się.
Ale na shifcie, tak?
Na shifcie biegaj, żeby się denerwował jak najbardziej.
No, na shifcie cały czas. Żeby się wkurzył. No. To ja, to ja, to ja.
Gasić światło po drodze.
Fucking idiot.
Wszystkie światło zgaście po drodze.
Give me a sign, fucking idiot. Give me a sign. Show me yourself. Show me yourself. Karen Johnson, show me yourself. Karen Johnson, Karen Johnson, Karen Johnson, Karen Johnson, Karen Johnson.
Można nie świecić latarkami w sumie.
Karen Johnson, give me a sign.
Oho.
Działa to w ogóle? Idę sprawdzić.
Karen Johnson, show me yourself. Show me yourself.
O.
Show me yourself.
Ej,
Sprawdzę tylko jak.
Show me yourself.
tutaj czasem są. Oho, światło nie działa. Korki wywalił.
Ale działa przynajmniej ten sposób na obniżanie sanity, bo już macie poniżej 50.
Nie ma OG na pewno. Przydałaby się trochę. Sanity nam obniżyła.
Where are you guys?
Byłem tam, nie znalazłem nic.
Piwnia.
Ale czasem są w sumie w living roomie tutaj te boardy na tym domku.
I w pokojach czasem są.
Sprawdzę living room.
Dobra. Dobra, to idę jeszcze raz garaż zobaczyć.
Kto jest tutaj w salonie?
Jakie zadanie? Co?
No w salonie kto tu jest ten?
Ja jestem.
Mhm.
Szukam tego boarda. Ja szukam tego, żeby patrzeć, czy widzę coś, nie?
To nie jest podróżnik przypadkiem?
Tam gaszę.
Na pewno ten, na pewno jest cały czas w tym samym roomie.
No. W sensie freezing już był na tym korytarzu, więc...
No w tym jest największa activity chyba, nie?
OG nie ma. Czekajcie, ja sprawdzę, czy jest nadal freezing. Już jest ten hunting na ryj.
Freezing był na korytarzu.
Ta, jest minus 10, kurwa.
Ale w pokoju czy na korytarzu?
Na pokoju tutaj. No.
A to w korytarzu też są ten. Po freezingu.
Mhm.
Ziomek się coś nie chce denerwować. Może niech jedna osoba zostanie w sumie.
Jezus, z psem muszę iść. No. Chodź przed dom.
EMF?
O.
3? 3 albo 4.
A, 3.
A może się wkurzy. Show me yourself.
Show me yourself.
Karen Johnson. Karen Johnson, give us a sign.
Karen Johnson, give us a sign.
Karen Johnson. Karen Johnson, are you young, are you old?
O, zaświeciło się samo światło.
No co za frajer w ogóle, nie? To się nie trafił, zawsze taki agresywny.
Gasić to trzeba.
Kurde. Co jest nie tak z tą Yuri?
Czytam sobie w dzienniczku o nim trochę. Yuri. Revenant.
Dobra, chodźcie, gasimy światło i gnijemy przez to sanity.
Is a ghost has returned the physical world.
To jest jedyny sposób na hunting. Gaście latarki, tak, gnijemy sobie tu. Nie? No dobra, to możemy mieć odpalone.
Nie. Jakieś światło jest zaświecone, idę to zgasić.
Musimy do zera spaść sanity i tyle.
Zgasić to światło.
Właśnie tu jest krzyż, czekaj.
Nie, on jest do fulla.
Ułamany! Jest ułamany.
Łamany jest? O.
Chyba tak.
To można go... To wywalmy go za drzwi. Czekaj. Wywalę go za drzwi.
Weź go za drzwi, no.
Czyli już jedną okazję przegapiliśmy.
Czyli jeden hunting, tak. To chodź jeszcze raz, teraz już.
Wywaliłem za... Oho, akurat wyszedłem.
O, no to fajnie.
Mam Smudge Sticksa jako jedyny chyba. Czy wy też macie?
Chodź do piwnicy. On jest blisko mnie, wiesz?
Muszę się zamknąć. Muszę się zamknąć, bo bym zdechł. Miałem już bicie serca. Wziąłem go.
Gdzie fotel?
No właśnie mogę, ale mnie zabije pewnie. Musiałem otworzyć, wiesz?
Mhm. Akurat jak wyniosłem, tak no.
Akurat jak wyniosłeś, no.
To był za dźwięk, to było straszniejsze niż w Phasmophobii.
No. Ale co ty zrobiłeś?
No dobra.
O co chodzi?
Idę z tym krzyżem do ciebie.
Chłop mówi do